Bałaś się kiedyś wody?
Nie boję się wody, bo jestem syrenką.
Ale po dzisiejszym odcinku niektórzy z was będą mogli bać się wody, bo to, co zobaczycie, jak przechodzi, to moje najśmielsze oczekiwania naprawdę, zresztą zobaczycie sami. Dwa dzieciaki na zjeżdżalni, o, jeden się chyba rozmyślił.
Ej. O, no. Ło!
Oj, oj, oj.
Oj, babcie i aerobik.
Oj, oj.
Oj, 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 oj.
Zawiał halny. Zawiał halny.
I po ćwiczeniach.
Oj, widział, o Jezus, ilu ludzi to ściągnęło, nie?
Oj! Jezu, wszystkich normalnie, nie? Oj!
Jedna fala. No, a następnym razem już nie będzie chciał przytulać.
Ej, nie. Nie, to było ustawione. To było ustawione.
Było. Zdecydowanie było ustawione.
No beka w chuj.
To są wujkowie ustawieni.
Ten.
Ło!
Jak można się rozumieć z deską nogą? O, to chciałbym spróbować tak.
No. Ale że to tak wybija, tak?
No, chciałbym tak spróbować. No niekoniecznie tak spróbować, ale chciałbym, byłem na takiej zjeżdżalni.
Ale to czemu tak się stało?
Nie wiem, choć się domyślam.
No bo ktoś nie panuje nad swoim ciałem.
No bo mi się wydaje, że przy takich rzeczach nie da się panować nad swoim ciałem.
Da się. Oho.
No już to...
Po co ludzie rozcinają baseny?
Nie lepiej sprzedać basen?
Niagara Falls to było. Ale ją sieknął.
Bo to miało być seksowne stories na IG, żeby twój crush to zobaczył.
Tak?
I się wydarzyło coś takiego.
To podcięło jej nóżkę, jakby w nią wjechał, nie wiem, Pepe albo Ramos ją faulował normalnie tam z tyłu.
To?
Ramos. Że aż ludzi na siebie potem wpadają.
Ej, ona to w ogóle ma taką minę. O nie, tego to kompletnie nie rozumiem. Ja bym się na takie coś nie odważyła.
A ja zawsze...
Ło!
Ej, ale nieźle frunęło, co? O, chciałem tak też.
Ale co to jest? Aha. A czemu on się nie trzymał? Bo takie są też do tego trzymajki.
No bo powiedział przed chwilą hands up. Nie słyszałeś? No i podnieśli ręce do góry. Ej, ale najśmieszniejsze w tym fakcie jest to, że on to zrobił na wodzie. A ja jak byłem
Historia czajnika.
mały, to się zjeżdżało na takich pontonach w śniegu z górki, wiesz co chodzi?
A, myślałam, że ty mówisz o tych bananach.
Nie, takie okrągłe jakby koła, takie pontony zjeżdżałeś kiedyś na takich?
No. No na Zimowym Narodowym takie coś było, co zjeżdżaliśmy.
No ja siedziałem mały i mówię do taty, tata,
Tato, ja jednak nie chcę jechać.
Co nie chcesz?
i skował mnie taki zjeżdżam, zjeżdżam i ja już potem jak się rozpędziłem, to przy barierce walnęło to w barierkę, ja poleciałem do góry, ja tylko pamiętam, jak byłem mały, jako takie małe dziecko, takie moje małe rączki latające i taki plach w śnieg, taki...
Oj, oj! O, i fikołek.
O kurde, ale przerypane, taka wielka fala.
Kiedy chłop cię zabiera na randkę i ty wiesz, że to nie będzie już twój dzień.
Że to nie ten jedyny.
To nie ten.
O! Ta się śmieje z niej, czy co?
Mhm.
Karma wraca, pamiętaj dziecko.
Oj, oj, oj. Ej, to jest podejrzane. O, no. A wujo.
Ej, śmieszne są te, jak te dzieci tak karą mięśnie.
Ej, no ciekawe, gdzie to w ogóle jest. Ja bym chciała.
To jest fajne. Oh my god. Jak ją wepchnęła, jaka siostra chamska, ej. Jaka siostra chamska.
To jest twój brat i ty.
No, on mi zawsze tak robił. O no.
O, i czekają. A w Santiago też to jest, nie?
No to głowami się ludzie będą zderzać chyba.
Ta fala. To jest chyba w ogóle niebezpieczne.
No, sądzę, że z niektórymi małymi dziećmi. <laughs>
To jest wujek, w sensie, to jest tata Justek youtuber.
Tak się buduje wspomnienia na całe życie. Ale no...
Trzeba być youtuberem!
Dziecko Justka by dostała za to cukierka, no nie?
Pozdrawiamy Justka. Czemu w dżinsach?
Jeszcze, bo on chciał przeskoczyć basen. On nie chciał do niego wpaść.
Oj. O kurde, jaka straszna.
Ale fajna.
Nie, straszna.
Ekstra super kozak.
A, myślałam, że pójdą jeszcze do góry. Coś... O, ten już, co akrobata, co akrobata.
Żeby ktoś przejechał mu pomiędzy nogami mu miał przejechać, ale zapomniał, że trzeba nogi rozłożyć na boki.
Oj!
O kurde, tak piszczy.
No bo tam... To on!
On jak piszczy. Aha, i tu go ktoś zgarnie, czy co?
Cute.
Śmieszne. Fala ją porwie w morze.
Ona też chciała mieć zdjęcie na Instagrama, no.
Ale ją zalało jakaś środka.
Ej, fajne!
O, to fajne, ej, ale ekstra, chciałbym tam pójść.
Ninja Warrior?
Water Warrior Ninja Super Extra.
Kochani, ta dziewczynka to byłam ja, proszę sobie cofnąć, <laughs> zobaczyć. Ja i moje aspiracje sportowe.
Trochę tak, masz rację. A tu Ice Bucket. O nie, broń Boże, Julka jest jak atletka wysportowana, mogłaby startować na olimpiadzie.
O nie.
Ojej, ojej.
Ale szczerze, ja też nie wiem, jak się powinno usiąść na takich rzeczach.
No zobacz, jak ta wsiadła.
O, o!
Headshot.
Oj, czy on to podmieni sobie pod twarz?
Oh, you wanna get the baby wet? Oh!
I'm so sorry.
Ci faceci, jak im rozwala pół ogródka, to śmieszni są.
To śmieszne.
Zaleje im dom zaraz normalnie. Że w ogóle nic nikomu ci strażnicy nie mówią.
No nie?
O, jak wypadli! Aż Fluffy zareagował.
No. To było.
A to wyleci za ten troszkę. Co, zgubią kamerę czy gościa z tyłu?
A ten nagrywa!
No właśnie, gość z tyłu zginie? Aha, wiedziałem.
Ja bym wolała być po środku właśnie.
Gościa z tyłu zgubili. Obstawiałem dobrze. Oj, oj, ściągnie za sobą.
O, i cała ekipa poleci. Cała ekipa.
Dzieciaka w łeb walą. No to żegnajcie. Dostaniecie hita takiego od wody, że szok.
Co to się stanęło?
Watch out, watch out, watch out! Boom! Merka yo!
Oj.
I ten jeden wujo na grillu.
Też kiedyś miałem takie coś. No miałem takie coś też kiedyś. Oj.
Tak? Takie miałeś?
No nie tak, że przejechałem przez to. Dawaj, dawaj, teraz na kolana.
Dawaj, dasz radę, dasz radę!
No, ale ją wywinie, ale ją wywinie.
Dasz radę, wstawaj! Let's do it! No, nie masz.
Zawinęło ją, jakby ją w kebaba ktoś zwinął.
I znowu!
W twarz. W twarz. Nierealne! To jest takie... To jest takie 1 na 1000 kręgosłupów.
Oj!
To był jakiś... Ej, ale to...
To był headshot.
Kurde, to zasługuje na jakieś, nie wiem, latającą anakondę po prostu z MMA. I'm fast as O, w błoto.
O fu! Ej, ja się zastanawiam, co te dzieciaki potem mają?
Widziałeś to? Balon headshot, to był headshot. Balonem w głowę. A słyszeć go później, no, a później aaaa!
Ej, ale dzieci są wredne, co?
Oho, nie wróżę wam za dobrze.
No głupia. Głupia sytuacja. Czapka moja.
Give me hat. To was a cap. <laughs> Jak go podbiło tak. O, ten walnie się w skały.
To będzie... Tarzan!
Tarzan boy. Tarzan boy po roku w Rosji.
O, to ja i ty, patrz. Ty byś mnie właśnie też nie uratował.
Ej, ona to... Ja, wow. Oj, ona to od razu do grobu się położyła. Widziałeś to? O, jak się złamała.
Ej, ale po co takie coś tu?
Nie wiem, bo ma bardzo nieskoordynowane ruchy i widocznie sobie nie radzi. Zabezpieczyła się już wcześniej.
<laughs> On już wstaje. Patrzy jeszcze prosto tam. O nie, o nie.
Oho. Młody... On w tym momencie zaczął już żałować, że nie zszedł jednak z tej zjeżdżalni.
Jeżeli chcecie zobaczyć największy chowany w Polsce autami, to musisz wejść na kanał do Czajnika i musisz to zobaczyć.